Dzień dobry, moi drodzy. Witajcie we wtorek 25 stycznia 2022 roku. Wibracja dzisiejszego dnia to piąteczka, a księżyc znajduje się w znaku Skorpiona. <clears throat> No i moi drodzy, co ta piątka nam daje? No przede wszystkim duża chęć do działania, duża, duża taka aktywność, tak? Bardzo możliwe, że pewne rzeczy będą się zmieniać, odwracać, jakiś inny cykl będzie działał, tak? Poznajemy też w piątce i chcemy poznawać nowe rzeczy, nowe osoby, tak? Na pewno nie chcemy iść taką ścieżką, którą już znamy, tylko właśnie porzucając rutynę, poszukujemy czegoś nowego. Pociąga nas wszystko właśnie, co nieznane, niespodziewane, jakieś ekscytujące, takie, które wywołuje w nas jakiś dreszcz emocji, tak? Bo no, bronimy się, można powiedzieć, rękami, nogami przed nudą i przed pewnego rodzaju powtarzalnością, przed jakimiś schematami. Tylko chcemy właśnie wyjść poza to i żyć zupełnie inaczej. Jeżeli chodzi o księżyc, moi kochani, no na pewno dodaje nam silnych emocji, tak? Skorpion to są silne emocje i taka gotowość czy chęć, aby natychmiast te emocje zostały gdzieś tam zaspokojone. Pragnienia, żeby zostały zaspokojone. Czyli to też może jeszcze bardziej właściwie przyspieszać te zmiany, te poczynania, które daje nam piątka, tak? Jeżeli czegoś chcemy, to już natychmiast. I piątka właściwie też jest bardzo niecierpliwa. Więc to w ten sam sposób może zadziałać. Dodatkowo skorpion powoduje, że mogą się nam gdzieś z pokładów, powiedzmy, pamięci czy podświadomości wydostać na światło dzienne jakieś żale, jakieś takie dawne, stare, można powiedzieć już sprawy, stare urazy i gdzieś tam to znowu wraca i może wywołać na przykład jakąś chęć zemsty, odegrania się. No w każdym razie to jest dość trudna energia, tak, jeżeli chodzi o Skorpiona w tej kwestii. No i teraz, moi drodzy, do tego dochodzi skrytość Skorpiona, czyli raczej plany będziemy właśnie przeprowadzać w środku, nie na zewnątrz, nie pokazywać. No i też z pewnym takim jednak dodatkiem ostrożności. <clears throat> Więc to może troszeczkę tą piąteczkę szaloną utemperować. No i moi kochani, patrzmy, co karty nam chcą powiedzieć. Baranek ma dzisiaj kartę świata. No czyli cóż, drogi baranie, otwórz się na świat, krótko mówiąc, tak? Idź do przodu, <clears throat> poczuj radość, szczęście, Podziękuj też równocześnie za wszystko to, co masz, za wszystko dobre, które cię spotyka każdego dnia. No i oczywiście też nie tylko za dobro, za to, co gorsze, za nasze błędy też należy dziękować, bo to są lekcje. Dzięki niemu się uczymy, dzięki nim, tym błędom nabywamy jakiegoś doświadczenia, wzrastamy, mądrzejemy, krótko mówiąc, prawda? No i to jest też czas na pewno na poszukiwanie swojego miejsca na ziemi albo przy czyimś boku, bo karta świat to też budowanie swojego właśnie świata. Ale oczywiście może to być też moment, kiedy zamykamy coś. <clears throat> Przepraszam, bo mnie strasznie coś drapie, ale zaraz pewnie przejdzie. Kiedy zamykamy pewien etap, to jest ostatnia karta Wielkich Arkan, czyli coś zamykamy po to, aby właśnie pójść w nowe, aby móc rozpocząć jakiś nowy etap życia. No więc może też być w ten sposób. No moi kochani, jeżeli chodzi o byczka, byczek dzisiaj cierpiący, byczek dzisiaj być może jakąś łzę uroni, tak? Kończą się, byku, złudzenia, które miałeś do tej pory. Być może nie chciałeś czegoś widzieć, nie chciałeś na coś spojrzeć szeroko otwartymi oczami. No i niestety to jest ten moment, kiedy już te oczy wreszcie otwierasz, widzisz prawdę, dowiadujesz się tej prawdy. No ona niestety nie okazuje się dla ciebie słodka, jest trudna, jest gorzka, jest bolesna, no stąd to zranione serce i stąd te łzy. Ból, rozczarowanie, cierpienie, najogólniej rzecz biorąc. W każdym bądź razie rany w sercu, które powodują, że trudno się z tej energii wydostać, bo rany w sercu goją się, moi kochani, długo. Szczególnie wtedy są bolesne, kiedy mamy jakieś oczekiwania, bywa, że zbyt wygórowane, natomiast rzeczywistość okazuje się zupełnie inna. Sprawy toczą się jakimś swoim biegiem, na który my ani nie mamy wpływu, no i przede wszystkim zupełnie nie po naszej myśli to się wszystko odbywa. No więc, moi kochani, no tu może być dość trudno. Jeżeli chodzi o bliźniaka, bliźnięta dzisiaj mają, moi kochani, dziewiątkę buław. No czyli tak, na pewno można powiedzieć, że zbliża się koniec Twoich zmagań. Tak, jeżeli jesteś w jakimś procesie, walczysz o coś, starasz się o coś, to naprawdę już niedługo. To już jest ta ostatnia prosta i fajnie byłoby w tym ostatnim momencie, na tej ostatniej prostej, te kilka metrów przed metą, no nie poddać się. A może to być właśnie takie zachwianie, taki moment, kiedy tracisz grunt pod nogami, kiedy z jakiegoś powodu czujesz jakiś ogromny niepokój, przestajesz wierzyć w siebie, w możliwość osiągnięcia tego czegoś, o co się starasz, tak?
Dopada ci jakiś duży niepokój w związku z tym. Może ci brakować takiej elastyczności, bo uparcie chcesz na przykład iść w takim kierunku, jak idziesz i trzymasz się tej drogi, a wystarczyłoby lekki zakręt zrobić i być może okazałoby się, że te przeszkody w ogóle już znikają z twoich oczu. Więc moi kochani, próbujcie, tak nie poddawajcie się absolutnie, bo to jest ostatnia prosta, tak jak mówię, ale też próbujcie innych dróg, nie trzymajcie się na siłę, że musi być tak, bo ja sobie na samym początku tak założyłem. Czasem właśnie trzeba elastycznie gdzieś tam pewne przeszkody ominąć. Dziewiątka to na pewno też poczucie samotności, takiego osamotnienia, a z drugiej strony może chęć właśnie odsunięcia się i izolowania, bo nie zawsze to jest takie narzucane z góry, często to my tego wyboru takiego właśnie dokonujemy, więc może być i w tym kierunku. Moi kochani, raczek. No raczek ma dzisiaj kartę mocy, <clears throat> czyli drogi raku, możesz dzisiaj działać i to naprawdę odważnie, poradzisz sobie właściwie z czymkolwiek, za cokolwiek się dzisiaj weźmiesz, to powinno się zakończyć powodzeniem. Idziesz w dobrym kierunku, to co robisz, to jest właściwy jakby, tak jak powiedziałam, wybór, kierunek. No więc dalej w tym kierunku podążaj. Nie pozwól się zawrócić, <clears throat> nie pozwól też się, no może nie, że komuś, ale samemu wpędzić w jakieś takie <clears throat> ojejku, ale dzisiaj Wam będę chrząkać. Nie wiem, co się stało. Mówiłam normalnie jeszcze przed chwilą i nagle teraz drapie mnie w gardle. Nie pozwólcie się ściągnąć gdzieś na przykład w jakąś taką sferę <laughs> lenistwa, tak, że nic nie robimy, usiądziemy sobie, poczekamy, coś się samo stanie. Nie, nie, moi kochani. Dzisiaj z pełną siłą, na pełnej petardzie staracie się o to, na czym Wam zależy i wtedy rzeczywiście sukces przychodzi. Czasem trzeba coś sobie przebaczyć, sobie, komuś w tej karcie, tak, też odpuścić, tak jakby nie trzymać na siłę czegoś, co być może już przestało służyć, czy na ten moment już nie jest Wam do niczego przydatne. Puścić, po prostu puścić. Moi kochani, lew. Lew ma dzisiaj kartę księżyca. No, czyli cóż, no, myślę, że warto dzisiaj słuchać intuicji, jakichś takich podpowiedzi, które przychodzą na przykład we śnie, więc przeanalizujcie sobie, jeżeli pamiętacie, albo przynajmniej skupcie się, może sobie przypomnicie jakiś przekaz z dzisiejszej nocy, ze snu, który do Was przyszedł. Być może odnajdziecie tam jakieś wskazówki, które pomogą na przykład uniknąć jakichś pułapek, czy rozpoznać pułapki, które gdzieś tam na Waszej drodze mogą na Was czyhać, tak? Więc to w takim kierunku mogłoby iść.
No, księżyc też mówi o tym, że my czegoś nie widzimy dokładnie, bo jest noc, bo jest ciemno i nie zawsze sytuacja wygląda tak, jak nam się wydaje, tak? Należałoby przyjrzeć się dokładnie, no tak jakby gdzieś tam doświecić tym księżycem, czy jakimś jeszcze innym źródłem światła, albo może użyć intuicji, bo możecie być w błędzie, możecie coś źle szacować, źle oceniać. No właśnie przez to, że czegoś dobrze nie widzicie. Czyli to jest też karta iluzji, błądzenia, szukania drogi. Jeżeli szukamy jakiejś nowej drogi, której jeszcze nie znamy, może to odbywać się metodą prób i błędów. Może być właśnie też w ten sposób. No, a dla kogoś innego to może być po prostu poczucie tęsknoty, albo na przykład taki czas na regenerację, na relaks, tak, sen, odpoczynek. No, może też w ten sposób oczywiście dla kogoś się zrealizować ta karta. No i moi kochani, panna. Panna dzisiaj we własnej energii, energii pustelnika. Moja droga panno, myślę, że ty dzisiaj wbrew pozorom tak bardzo do przodu, wbrew tej energii, która z liczb i z księżyca dzisiaj na nas spływa, nie będziesz tak bardzo przejść do przodu. Chyba potrzebujesz troszkę czasu na to, aby pewne rzeczy sobie poukładać w głowie, pewne rzeczy przemyśleć. Bardzo możliwe, że masz ogromną ochotę na jakąś zmianę, na rozpoczęcie czegoś nawet od nowa, bym powiedziała, albo przynajmniej jeżeli to nie jest kompletnie już takie zakończenie czegoś i pójście w nowe, <clears throat> to przynajmniej odświeżenie czegoś i podejście jeszcze raz do czegoś z jakimś innym troszkę nastawieniem. Mogą Ci dzisiaj, te sprawy, o których mówimy, mogą też dotyczyć poniekąd dzieci. Ale oczywiście nie tylko, tak? Na pewno jakieś samodzielne decyzje będziesz dzisiaj, droga panno, podejmować. No i moi kochani, idziemy do wagi. No waga ma dzisiaj trudną energię, piątki mieczy. Zawsze o tej karcie mówię, że ta trudna energia, bo ta karta takie we mnie wzbudza właśnie emocje. To jest karta porażki, karta przegranej, kiedy bezpowrotnie coś tracimy i mamy takie właśnie poczucie. No niestety, należy już się z tym pogodzić, nie mamy innego wyjścia, tu już nie ma jeszcze jednej szansy, tu już nie ma czasu, tu już nie ma dodatkowych możliwości. To jest ten moment, kiedy rzeczywiście coś straciliśmy. Często to nie jest tak do końca nasza wina. Ktoś mógł nas zawieść, ktoś nas rozczarował, zdradził, wykorzystał Twoją miłość, droga wago, czy zaufanie, w jakiś sposób oszukał. I może to w ten sposób, na tym polegać ta strata, Ta przegrana. Z drugiej strony to mogą być jakieś plotki na twój temat, jakaś obmowa, próba obśmieszenia cię, tak? Jakieś oszczerstwa na twój temat mogą być rozpowszechniane. No w każdym bądź razie to jest ten moment, kiedy już wiemy o tym, dowiadujemy się, że ktoś nas zdradził, że ktoś nas oszukał, że ktoś nas obmawia, tak? I pomimo tego poczucia właśnie straty jednak decydujemy się, jesteśmy świadomi, że innej drogi nie ma. Ten kierunek należy definitywnie raz na zawsze zakończyć. No i w taką właśnie energię, moi kochani, wchodzicie. Pomimo tego, że to jest porażka, nie zawsze wszystko da się naprawić, nie zawsze wszystko da się odbudować. Pamiętajcie, moi kochani, też o tym. Czwórka pucharów dla Skorpiona. No cóż, drogi Skorpionie, no trochę dzisiaj możesz nie dowidzieć, że tak powiem, tak? Czyli nie widzisz tego, co jest blisko ciebie, szans, możliwości, które masz blisko. Bardziej gdzieś tam unosisz wzrok, a może ten wzrok ci wręcz opada w dół. Zamyślasz się nad czymś, zastanawiasz, tak? Być może w taką jakąś handrę popadniesz, czy apatię wręcz nawet, jakiś smutek, jakaś tęsknota być może do kogoś. Być może będziesz wspominać jakieś tam wydarzenia z przeszłości, no i to nie są wspominki przyjemne, to są raczej wspomnienia momentów przykrych, czy jakichś zdarzeń przykrych i będziesz nad tym jeszcze się rozczulać, że tak powiem, tak? Tutaj może się jakaś łezka uronić, tak? Może być ten smutek taki naprawdę bardzo duży, taki obezwładniający, wręcz możesz przez moment stracić nawet takie poczucie, co dalej? Dalej już niczego nie ma, takie zawieszenie i niewiara w to, że może być coś jeszcze fajnego na ciebie gdzieś tam w przyszłości oczekiwać. Więc no myślę, że oczywiście, jeżeli potrzebujecie takiej chwili refleksji, to jak najbardziej. Natomiast no, oby to nie trwało nazbyt długo, bo to właśnie powoduje, że wpadamy w jakieś takie stany apatyjne, apatii, czy wręcz jakiejś takiego marazmu, więc myślę, że nie warto. Strzelec, moi kochani. No u strzelca z kolei troszkę inna energia, czwóreczka monet, czyli ty, drogi strzelcu, trzymasz coś w rękach mocno, nie chcesz czegoś wypuścić. No to jest taka energia dwojaka. Z jednej strony, owszem, warto trzymać to, co twoje, mocno, mieć radość z tego, mieć zadowolenie, a z drugiej strony, moi kochani, czasem trzeba coś puścić, poczekać, czy wróci, czy aby na pewno wróci. Jeżeli wróci, jest twoje, tak? Taki był kiedyś tekst, nie wiem, piosenki chyba, nie pamiętam, skąd te słowa pochodzą. No w każdym razie, jeśli coś kochasz, puść wolno. Jeśli wróci, jest twoje. Jeżeli nie, znaczy, że nigdy nie było. Myślę, że czasem warto sobie te słowa wziąć do serca i zastosować w życiu.
A druga strona, bardziej finansowa, bardziej materialna, no może dzisiaj Cię po prostu cieszyć posiadanie. Masz coś, doceniasz to, że masz, cieszysz się, nie chcesz wręcz właśnie wypuścić tego z rąk, nie chcesz wydawać pieniędzy. Może ktoś z Twoich najbliższych będzie dzisiaj namawiał Cię na zakup czegoś, a Ty będziesz w opozycji. Nie, nie potrzebujemy, nie jest nam to konieczne i tak dalej, i tak dalej. Karta dobrobytu, stabilizacji finansowej, tak, jak najbardziej tak, ale też czasem oszczędzania po prostu, czyli zbieramy na coś i gdzieś tam na przyszłe jakieś zakupy, no i oszczędzamy. Moi drodzy, koziorożec. Koziorożec ma dzisiaj diabła. No drogi koziorożcu, to jest Twoja energia, więc myślę, że nie będziesz się jakoś źle w niej czuć. Aczkolwiek oczywiście ta karta niesie za sobą oprócz dużej namiętności, pasji, takiej chęci do działania, takiego naprawdę bardzo dużego zacięcia, no niestety też tą ciemną stronę, tak, czyli jakieś awantury, wybuch złości, tak, jakaś agresja może się dzisiaj otworzyć albo w tobie, albo no, ktoś inny w twoją stronę taką agresję może skierować, więc na to uważaj. Mogą z twojej podświadomości wychodzić jakieś lęki, obawy, tak, jakieś schizy, więc no też myślę, że warto byłoby nad tym zapanować, aby gdzieś tam samemu nie podejmować decyzji, które tak naprawdę w dalszym rozrachunku są dla nas no, destrukcyjne, tak? Sami sobie taki sabotaż, autosabotaż możemy dzisiaj stosować. No i cóż, no nie dajcie się wciągnąć w jakiś materializm, bo ta karta też niesie właśnie taki przekaz za sobą. No i rzecz numer 1, czyli wszelakie uzależnienia. Wszelakie, moi kochani, począwszy od alkoholu, narkotyków, nie wiem, internetu, który też może być uzależniaczem, hazardu, seksu, który też gdzieś tam w niezdrowy sposób może towarzyszyć. No uważajcie na wszystko, co uzależnia, na wszystko, co odbiera nam wolność, bo to jest właśnie karta, która zabiera nam wolność, tak? Bo to o to chodzi. Co prawda ta wolność jest w naszym zasięgu, w naszej decyzji, no ale często nie mamy siły, żeby właśnie z niej korzystać do woli, więc uważajcie. Wodnik, moi kochani, wodnik ma dzisiaj królową pucharów, czyli myślę, drogi wodniku, że dzisiaj mocno uczuciowo będziesz działać, pod wpływem uczuć będziesz podejmować decyzje, będziesz emocjonalny, delikatny, tak? Bardzo możliwe, że no jeżeli to ty się w tej energii poczujesz, a może po prostu stanie przed tobą taka kobieta z taką energią właśnie, pełna miłości, pełna jakiejś takiej troski, która potrafi się zaopiekować, potrafi docenić, potrafi dać też jakąś dobrą radę. I myślę, że jeżeli tak, to warto byłoby właśnie tym wnioskom, które ona ci przedstawia, te rady, które ci daje, warto byłoby zaufać, bo to w efekcie mogłoby być coś dla ciebie dobrego.
Natomiast ty sam, drogi wodniku, uważaj, żeby nie wpadać w jakąś nadmierną emocjonalność, która powoduje wręcz jakąś chwiejność, tak, czy takie oderwanie od rzeczywistości, bo to mogłoby cię pokierować w jakąś złą stronę, mógłbyś jakieś takie działania dziwne dzisiaj podjąć w związku z tym. No i moi kochani rybeczki. Rybeczki mają kartę głupca, czyli moi drodzy, nowa faza, nowy rozdział życia, obojętnie w jakiej dziedzinie, na czym dzisiaj wasza uwaga będzie w głównej mierze skupiona. To może być oczywiście nowa praca, nowy związek, to może być wszystko co nowe, jakieś nowe zainteresowanie, oczywiście, że tak. To jest też karta dziecka, więc ewentualnie gdyby ktoś tutaj na dziecku bardzo się chciał dzisiaj skupić, to też tak może być. Karta, która mówi, oczekujmy najlepszego, tak? Bierzmy życie lekko, radośnie, tak jak właśnie dziecko, nie przejmując się zanadto, nie tworząc sobie jakichś wielkich budowli na głowie, po prostu idźmy do przodu, ruszajmy w podróż, bo to też przecież karta podróży, takich raczej niedalekich. No i cóż, no z taką może nawet czasem naiwnością do czegoś podejdźmy, tak? Zainteresowaniem prawdziwym, szczerym i z radością. No i niech ten dzień się właśnie tak ciepło i radośnie toczy. Dobrze, moi kochani, to bierzemy karty Anielska Odpowiedź. I teraz sobie tutaj jeszcze wylosujemy trzy grupy. Jak zwykle możecie zadawać pytania albo przekaz potraktować jako przekaz, bez pytania. Grupa numer 1, numer 2 i numer 3. Tak, i już będziemy, moi kochani, czytać, co nam tutaj te karty chcą powiedzieć. Grupa numer 1. Jeśli uwierzysz, tym, czego ci w tej chwili potrzeba, jest wiara. Możesz zdobyć to, czego pragniesz, ale musisz uwierzyć, że uda ci się to osiągnąć. Zachowaj pozytywne nastawienie i wizualizuj to, na czym ci zależy. Odrzuć wszelką negatywność i pesymizm, a zamiast tego zawsze dostrzegaj jasne strony wszystkiego. Prawo przyciągania przywołuje do nas to, co spodziewamy się otrzymać. Jeśli jesteśmy przekonani, że zasługujemy na wspaniałe rzeczy, przyciągamy do siebie szczęście. Jeśli jednak rodzą się w nas wątpliwości i nie wierzymy w to, że na coś zasługujemy, nasze doświadczenia będą odzwierciedlały tę energię. Wierz w siebie i pielęgnowane w sobie marzenia. No, piękny przekaz. Romans, no moi kochani. Romans.
<clears throat> Bardzo ważny związek pojawi się lub dopiero co zamanifestował się w Twoim życiu. To romantyczna relacja, na którą czekałeś. Jak wszystkie związki partnerskie, tak i ten może mieć swoje wzloty i upadki, ale nie pozwól, by Cię to powstrzymywało lub pozbawiało pewności siebie. Zaufaj, że miłość wchodzi do Twojego życia po to, by w nim pozostać. Jeśli Twoje pytanie dotyczyło związku, w którym aktualnie się znajdujesz, możesz spodziewać się, że jego strony będą ze sobą jeszcze bliżej. Przeszłe utarczki odejdą w niepamięć, <clears throat> a zaufanie zaprocentuje wejściem relacji na nowy poziom. Każdy związek ma bowiem swoje wzgórza i doliny. Niniejsza karta wskazuje, że związek ma tendencję wzrostową i wejdzie na nowy poziom poświęcenia i intymności. Karta ta może oznaczać również zaręczyny, małżeństwo lub formę silniejszego zobowiązania się wobec siebie dwóch osób. Czyli wchodzimy na jakiś kolejny poziom. No i grupa numer 3, moi kochani, <clears throat> zaufanie. Jest to moment, w którym powinieneś wykazać się zaufaniem. Czasami odpowiedź na pytanie nie brzmi tak ani nie. Bywają sytuacje, w których najlepiej jest nie wiedzieć, co cię czeka. Dzięki temu cud przyszłości może zamanifestować się przed nami w pełnej krasie. Zupełnie jak u dziecka rozpakowującego prezent. Częścią magii naszego życia jest odnajdywanie przyjemności w odkrywaniu niespodzianek. Zaufaj, że twoje anioły przygotowały dla ciebie coś wyjątkowego, nawet jeśli nie mogą ci teraz zdradzić, co to dokładnie jest. Moi kochani, to tyle na dzisiaj. Życzę Wam cudownego poniedziałku, no i słyszymy się już jutro.